Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Spotkaliśmy się po raz drugi z Kasią z Chwytów Dozwolonych. Czy w naszej rozmowie będą chwyty dozwolone? Zaraz się okaże. Ale właśnie, jesteśmy dzisiaj w gościnnych progach sklepu Rock and Roll przy ulicy Polnej 30 w Warszawie. Witam Ciebie serdecznie, Kasiu.
Cześć, trochę tak witam jak u siebie, bo ja z tym sklepem trochę współpracuję i się czuję tutaj jak w domu, więc witamy, witamy wśród tych pięknych gitar.
Ale ty jesteś endorserką jakiejś gitary, czy po prostu jak wyglądała wasza współpraca z Rock and Roll, że co, znaleźli twój kanał i powiedzieli, o fajnie grasz na ukulele i na gitarze, podejmijmy współpracę. Jak to wyglądało, Kasiu?
Słuchaj, zanim ci opowiem, jak to wyglądało z rock'n'rollem, to ja już bardzo dużo osób na początku mnie pytało, pani Kasiu, jaką gitarę kupić, więc ja będąc w Anglii szukałam jakiegoś sklepu, powiem ci, nawet odbyłam kilka podróży, że może będziecie ze mną chcieli współpracować, ale w dwóch mnie bardzo brzydko potraktowali.
Jak to? Powiedz mi, co znaczy brzydko potraktowali Kasię Melcher?
Tak.
A już niedługo będziesz Melcher? Melcher niedługo będzie?
<laughs> No, Kate Melcher, tak. No dobra, wiesz co, jak brzydko, pamiętam taką sytuację ze sklepu na Kabatach. Ale nie będę robić, nie ze sklepu gdzie indziej, nie tam, nie tam. Nie chcę robić na Bielanach, to w drugą stronę, nie, tutaj, no nie, tutaj mnie bardzo dobrze, dobra, okej.
Na Bielanach, to drugi.
No i przyszłam, na początku chciałam tak sprzedażowo, bo jako doświadczona asystentka zarządu i tam techniki sprzedaży, to najpierw kupiłam trochę coś do pana, od tego pana strun, no i później zapytałam, że no ja już mam taki kanał i ja bym mogła ewentualnie polecać. Pan się na mnie zdenerwował, powiedział, że kurier zaraz przyjdzie i że bardzo się cieszy, że ja mam kanał, ale on nie ma na mnie czasu. I no, bardzo nieładnie.
Okej, no to nieładnie cię potraktował.
I powiem ci sobie, obiecałam wtedy, że do żadnego sklepu muzycznego już nigdy nie napiszę, że mam to totalnie gdzieś, że niech sobie ludzie kupują gitary, jakie chcą, ja nie będę im nic polecać, aż tu nagle Marcin z tego sklepu, kierownik tutaj, dyrektor tego zakładu, w którym jesteśmy, napisał do mnie, o, masz fajny kanał i to z tego co wiem, to w ogóle żona jego tutaj jakby lobbowała za tym, żeby się do mnie odezwać, bo chyba gdzieś to taka tutaj właśnie kobieca strona gitarowa w nim przeważyła i szczęśliwie bardzo sobie tutaj współpracujemy, a Rock'n'Roll jest jednym z największych sklepów w Polsce, więc jakby w życiu by nie przyszłoby mi do nich uderzyć tak o od czapy, więc tym bardziej się cieszę, że to oni się tutaj zaprosili.
Można powiedzieć, że Kasia jest twarzą rock'n'rolla, ale powiedz mi, czy twoja działalność przyczynia się do tego, bo chyba wcześniej się o to nie pytałem, że ludzie młodsi, starsi zaczynają częściej brać, a potem grać na gitarze.
Co brać?
Brać gitarę do ręki, żeby potem na niej zagrać.
Aha, dobrze. Oczywiście, oczywiście, kurczę, tak jak ci wspominałam, że tyle ludzi młodych coraz częściej sięga po gitarę i chyba gdzieś pokazuje tę taką twarz, że możesz być sobie prawnikiem, możesz być sobie lekarzem, możesz być sobie pielęgniarką, ale to ktoś mi właśnie też ostatnio napisał, że to mnie tak odstresowuje, więc drogi dzieci, jeśli chcecie, Dzieci i młodzież i starsi, ślęczycie przed komputerami teraz tak dużo, nie? Wyłączcie ten komputer, wydrukujcie sobie opracowania jakieś, uczcie się na pamięć jak najwięcej, bo też oduczamy się, ja sama to do siebie mówię, tak powinnam lustro teraz przedstawić i sobie powiedzieć, ucz się, drogie dziecko, na pamięć. Zauważ, że my się już niczego nie uczymy na pamięć, bo wszystko mamy w telefonie, nie? I nasze pokolenie, tak jak trochę rozmawialiśmy przed wejściem, że u nas, żeby odrobić pracę domową, trzeba było iść do biblioteki, tak?
Albo wziąć jakąś książkę, encyklopedię i poszukać definicji, nie wiem, pantofelka, załóżmy.
Tak, a teraz nie, bo nie uczysz się niczego na pamięć, twoje neurony umierają, bo wiesz, że masz to w komórce, tak? Jak to jeden mniej znany polityk mówił, mam to w komórce.
Naprawdę coś takiego powiedział?
Tak, tak. Mój ulubieniec, pan Petru, tak.
Aha.
Tak, on kiedyś tam, znaczy on był mistrzem gagu, jeśli chodzi o takie rzeczy, więc jakby nie sympatyzowałam z tą partią, ale sympatyzowałam z humorem, który nieświadomie prezentował nam wszystkim.
A on wrócił chyba do biznesu, do ekonomii, z tego obszaru gospodarki, z którego przyszedł do polityki. Nieistotne. Festiwal muzyki gitarowej.
Piosenki.
A ja mówię, co powiedziałem? Muzyki. No dobra, Festiwal Piosenki Gitarowej odbędzie się w 2021 roku, bo wiem, że masz plan na kolejne edycje festiwalu w zupełnie nowej odsłonie.
Mam i chciałabym, żeby się odbył i robię wszystko, żeby się odbył. Już się zaangażował burmistrz Włodawy, więc słuchaj, ja tam jestem lokalną w tym momencie osobą, która bardzo prężnie działa. Myślę, że to działa w dwie strony, że oni bardzo wspierają mnie, a ja bardzo promuję Włodawę. Tak,
Czyli za 100 lat będziesz miała pomnik we Włodawie.
kurczę, chociażby ulicę jakąś, kurczę, wiesz, ślepą, to ja już bym była bardzo szczęśliwa, żeby ktoś nazwał ulicę, na której chociażby jeden dom stał, że ktoś miałby w dowodzie imienia ulicę Katarzyny Melcher. To jest takie małe, małe moje marzenie, słuchaj.
Albo skwer chwytów dozwolonych.
<laughs> Dozwolonych. Bardzo bym chciała fontannę. Ja marzę zawsze o fontannie, kurczę, żeby, bo nie mamy fontanny. Ja mam kompleks na tym punkcie.
Nie macie fontanny?
Nie mamy fontanny, słuchaj. Wisznice, które są dużo mniejsze obok, a mają fontannę. Ja tego przeżyć nie mogę, odkąd byłam bardzo mała.
To musisz zobaczyć, kiedy będą wybory samorządowe, sprawdzić kalendarz i wtedy, wiesz, będziesz pytała się na różnych konferencjach kandydatów na burmistrza, gdzie jest twoja fontanna.
Gdzie jest moja fontanna? Właśnie, gdzie jest moja fontanna?
Ale co bardziej ambasadorka czy celebrytka Włodawy?
O Jezu, nie lubię słowa celebrytka, chociaż mój kuzyn, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, nazywa mnie celewebrytką, bo to jest taki celebryta, który jest znany tylko w internecie, to jest celewebryta, więc...
Celebryta? Nie słyszałem tego.
Tak, tak, ale bardzo, bardzo myślę trafne określenie, ale ambasadorka to jest, brzmi tak dużo, dużo bardziej, tak, i tak myślę, że tak nawet aż siądę bardziej.
Czyli co, łączysz Polska, Wielka Brytania, Wielka Brytania, Polska. No i tak próbujesz do tej Wielkiej Brytanii wrócić i ci się nie udaje.
To prawda i nawet burmistrz ze sceny ostatnio, bo zorganizowałam koncert zajebisty na Dzień Kobiet.
Właśnie opowiadaj, bo właśnie widziałem jakiś musical, jakaś tutaj muzyka przez Wielkiemu. Powiedz nam o tym, bo to jest bardzo ciekawe i edukacyjne.
Słuchaj, zupełnie na przypale moja koleżanka dobra, Paulina Grochowska, którą możecie na przykład znać z internetu ze studia Akantus, Zgadałyśmy się, jak byłam w Warszawie ostatnim razem, co się też widzieliśmy. Ja sobie myślę, kurczę, no już z Włodawskim Domem Kultury trochę współpracuję. Oni tam różne rzeczy próbują, ale wiadomo, artyści teraz cienko przędą, więc żeby zrobić coś w międzyczasie, a wstrzeliliśmy się idealnie w moment, w którym jeszcze obostrzenia były troszkę luźniejsze, więc nawet udało się zrobić przy połowie publiczności, gdzie to był absolutny szał, bo to było pierwsze wydarzenie od nie wiadomo ile, że ta publiczność była autentycznie. Zaprosiłam do współpracy marki, sukienki Marizeli, kolie, prawda? Więc to było takie, firma Wawel, to było takie biznesowe, wiesz, to było takie zupełnie nowatorskie.
Jesteś influencerką pełną gębą. Kolie, sukienki, widziałem twoją sesję zdjęciową. Minaście z powołaniem. Zobaczcie, jak ona się uśmiecha w trakcie rozmowy.
Tak, bo to jest w ogóle fajne, to był niesamowity projekt, niesamowity, coś, co ja bym w życiu nie myślała, że to się, wiesz, wydarzy, a to się stało.
Ale skąd ten Wawel, dziewczyno? No rozumiem rock and roll, bo grasz na gitarze, sukienki, no bo jesteś atrakcyjną kobietą, kolie tym bardziej, no widzę, że masz długą szyję, więc ta kolia ładnie wygląda. No ja nie mógłbym nosić koli, no bo ja w ogóle nie mam szyi, mam taki ABS, czyli absolutny brak szyi.
To dłuższą, jakoś dobierzemy dłuższą, tak, jakoś dłuższą dobierzemy.
Dłuższą? A oni produkują też jakieś takie łańcuchy?
Nie, łańcuchy nie, ale dłuższą kolię można mieć.
Jest męska kolia?
Nie, ale tak sobie jaja w tym momencie sobie robię.
No, widzisz, kurde, człowiek zaprasza cię i jaja robią z ciebie, nieistotne. Skąd ten Wawel?
Wiesz co, bo ja miałam też odchudzanie, prawda? Tutaj mamy jesteś, możemy sobie piątkę przybić, bo my ogólnie ważymy trochę oboje, co ci się ostatnio obrywa, ale to pozdrawiamy tych wszystkich. To wcale nie jest łatwo schudnąć. Ja trochę schudłam, ale teraz trochę mi wróciło, więc ważymy.
Znaczy ja schudłem i po prostu, jakby to powiedzieć, waga wskazuje z 2 na 3 cyferek. O tak. Czasami są dwie cyferki, czasami są trzy. Kto jest kumaty, to wie, o co chodzi.
No tak, no ale jakby realnie patrząc, to oboju nam się przydało trochę zrzucić. No i słuchaj, ja byłam na tym poście Dąbrowskiej, schudłam dużo i w pewnym momencie tak miałam taką straszną ochotę na czekoladę i zobaczyłam, że moja mama zaczęła kupować czekolady Wawel właśnie, 70%, no i się okazało, że one mają fantastyczny skład. No i się obudziła we mnie ta żyłka influencerki. Dlaczego jak moja mama codziennie kupuje jedną czekoladę, dlaczego my mamy za to płacić, prawda? Skoro ja mogę im po prostu powiedzieć, że są super, bo i tak je kupujemy, prawda? No i w tym momencie tak to się stało. Jak ja wydałam już tysiaka na te sukienki, to ja sobie pomyślałam, kurde, no fajnie, żeby chociaż trochę dostać tych sukienek, chociaż trochę, prawda? No to będę ten, no i tak to jest, tak to jest.
Jesteś bizneswoman, dziewczyno.
Totalnie. Totalnie. Ja jestem Grażyna biznesu, tak wiesz, gdzieś to chyba ukrywałam w sobie, tak.
Zrobimy taki tytuł rozmowy. Kasia Melcher, chwyty dozwolone, jestem Grażyną biznesu.
Grażyną biznesu. Totalnie, totalnie. Jak, o kurczę, uwielbiam to.
I będą cię wyzywać, ona wszystkim potrafi wysępić, nie płaci, nie płaci.
No właśnie, sępić.
Na tym polega współpraca. Ktoś coś tobie za coś, tak? I nawet wiesz, czy tutaj panowie sprzedający, oni dają swój czas za to, że tak nic charytatywnie nie robi, tak? Ja mogłabym dalej kupować te rzeczy, a przez to, że jestem fanką tych marek, ja mogę za te kolie po prostu, wiesz, znam panią, która projektuje te kolie, znam, wiesz, bywałam w tym salonie, ja te kolie noszę od 10 lat, chociaż przestałam, nie? No bo ten okres angielski to był taki, w którym ja tylko się przebierałam w uniformy i gdzieś zapomniałam o tej Kaśce, która właśnie chodziła w koliach, chodziła w sukienkach, nie? Bo była po prostu z dyżuru na dyżur z wywalonym językiem biegała, nie?
I tak biegałaś, biegałaś, ale dobrze. Angielski, angielski. Widziałam, że masz jakiś nowy cykl na YouTubie dotyczący nauki języka angielskiego. Jezu, jak się cieszysz. Jak informacja zwrotna? Chyba dobrze, nie? Chyba dobre informacje są, bo tak masz uśmiech znowu od ucha do ucha.
Tak, informacja zwrotna jest bardzo dobra. Dużo więcej wysiłku mnie kosztuje przygotowywanie tego, więc już zainwestuję w swój własny komputer, żeby móc to montować, bo powiem Ci, że się targowałam długo sama ze sobą, czy ja potrzebuję tego komputera, czy nie potrzebuję tego komputera, bo w tym momencie to proszę znajomych, weź mnie zmontuj, panie, zmontuj, nie, i tam biegam, proszę, próbuję jakoś sobie radzić, bo te materiały są w większości, czy wywiady z babcią niemontowane.
Ale to jest właśnie naturalne i to jest duży plus, bo na przykład mi się na YouTubie nigdy nie podobało to, kiedy wszystko jest cięte, rozumiesz, że nie ma oddechu, tylko jest po prostu wypowiedź ciach, wypowiedź ciach, pytanie ciach, odpowiedź ciach. I to takie nienaturalne, takie jakby po prostu jadł coś takiego niestrawnego, może i ładnie wyglądającego, ale nigdy nie zapamiętam, że to było co... Dobre, wracamy do tego montażu i w końcu będziesz montowała, kupisz komputer.
Tak, wiesz co, może dla niektórych to się lepiej ogląda, ale no statystyki są bezlitosne, jeśli chodzi o to i ludzie cenią swój czas. Więc po pierwsze muszę mieć montaż, żeby to było napakowane treścią. Z takiego też można powiedzieć marketingowego względu, no bo ludzie jak zobaczą, że ona uczy się angielskiego w 5 minut i rzeczywiście te odcinki są napakowane różnymi wyrażeniami, które łatwo skorzystać. Moja w tym głowa, żeby skonstruować ten odcinek tak, żeby osoba, która nawet tylko raz obejrzy film, już jej się skojarzyło, że na przykład Friend of Dorothy to jest konkretna osoba na przykład. I to jest takie sformułowanie, w które w 100% ja wzięłam z mojej działalności życia z Anglii. Nie wzięłam tego ze słownika, nie wzięłam tego z filmów, które już obejrzałam, tylko to wzięłam z życia.
A co to za związek frazeologiczny, czyli co, to oznacza jaką osobę?
Friend of Dorothy to jest taki slangowy wyrażenie na geja.
Friend of Dorothy? A to ciekawe.
Tak. To się wzięło od Dorotki tej z Krainy Oz, nie? No i kiedyś właśnie moja koleżanka tak w zabiegowym właśnie powiedziała: oh, he's a friend of Dorothy. I ja nie wiedziałam, o co chodzi, nie? Więc ja muszę dopytywać, o co chodzi.
No i to dopytujesz, o co chodzi, ale właśnie, dobrze, język angielski swoją drogą.
Festiwale swoją drogą. Ale właśnie, wszystko ci się układa, jesteś uśmiechnięta. Ty w ogóle masz jakieś, mierzysz się z krytyką? Czy ludzie ciebie krytykują? Bo uważam, że ty jesteś taką wesołą wróżką roztaczającą pozytywną aurę na polskim, no i w sumie może i też na brytyjskim YouTubie.
Wiesz co, zdarza się, oczywiście, że się zdarza, ale na pewno inaczej do tego podchodzę teraz, niż bym podchodziła 10 lat temu. Więc oczywiście, przecież dlaczego ja się też zaczęłam odchudzać, bo ludzie mi pisali, że jestem grubą świnią i że mogłabym coś ze sobą zrobić. Więc mi się wydaje, że wiesz...
Ale to jest taka najpopularniejsza inwektywa, zauważyłaś na YouTubie. Albo gruba świnia, albo spaślak. A nasz kraj, powiem ci, jak patrzę, no też wszyscy nie są szczupli, chudzi. Wiadomo, ja nie jestem też idealny, prawda? Ale no kurde, Polska nie jest krajem ludzi, którzy mają idealne sylwetki. Chyba jest najłatwiejsze określenie, jeszcze dopowiem.
Tak. Jest łatwe, ale z drugiej strony można powiedzieć, o jestem jaki jestem, albo jestem jaka jestem, ludzie mają mnie szanować, teraz jest jeszcze trend, prawda, body positive, a z drugiej strony w tych żyłach cholesterolu jest za dużo, insulinę, trzustka ledwo wszędzie tam i tak dalej, więc w pewnym momencie no można by było zrobić małą autorefleksję i nie kupić sobie kolejnego pączka, albo w ogóle z tych pączków zrezygnować.
Body positive.
Jadłeś pączka tłusty czwartek?
Jadłem.
No, a ja nie, ale nie dlatego, że się odchudzałam, tylko zapomniałam, bo taka byłam zarobiona.
Tak? Ja tam w trakcie rozmowy zjadłem pączka, chyba miałem chyba kilka rozmów w tłusty czwartek. Gdzieś to możecie zobaczyć u mnie na kanale chyba z Fabiańskim, nie wiem, z Ryfury, taka raperka. Ale wracając właśnie do tej tematyki, która może też jest ciekawa albo i mniej. Ale właśnie, body positive. Ja zauważyłem, że krytyka teraz się zmasowała przez ten okres pandemii, że ludzie kiedyś jak mieli czas, żeby wyjść, żeby uzewnętrznić jakieś swoje emocje, żeby po prostu nie myśleć, nie kisić w sobie, tylko mogli pójść, nie wiem, do knajpy, napić się, spędzić czas z przyjaciółmi, to nie było aż takiej mocnej krytyki. Teraz siedzimy w tych domach i po prostu wyładowujemy swoje gorzkie żale, wylewamy swoją żółć za pośrednictwem mediów, za pośrednictwem, przepraszam, mediów społecznościowych. Ty też to widzisz?
Nie, nie, nie widzę, bo wiesz, no jakby ja już trochę mi się schudło, więc jak ludzie zobaczą, jak wyglądałam, jak wyglądam teraz, to i tak, ale są tacy, którzy na przykład jak powiedzmy wróci mi trochę, to tak, efekt jojo.
Naprawdę jest coś takiego?
Tak, tak i nawet napisałam jednej osobie, cytuję, spierdalaj. Tak, tak wiesz, automatycznie, nie? Ale widzę, że to w ogóle nie ma, bo później mi ciśnie, o i do tego wulgarna.
Ale ja to nie wchodzę, bo to zawsze przegrasz. Nie ma sensu, bo nie ma sensu zniżać się do tego poziomu, bo i tak ta osoba pokona doświadczeniem. Po co? Może komuś, słuchaj, dzięki tobie albo mnie komuś się zrobi lepiej. Że się powyżywa, napisze komentarz, że ktoś jest chamem, nie wiem, grubasem, spaślakiem, albo że efekt jojo. Może my robimy taką, trochę taką ekstremalną formę terapii, psychoterapii, rzekłbym nawet.
Nie,
Nie.
Nie, nie jest to okej, jeśli ktoś twoim kosztem sobie używa, a po drugie tak samo to jest dokładnie taki sam mechanizm jak jedzenie na przykład słodyczy, bo to ci na chwilę poprawi ulgę i to sobie myślisz, że to działa, więc ogólnie czuję się ze sobą źle, zjem sobie batonika, na chwilę skoczy mi cukier, poczuję się na chwilę lepiej. Tak samo ten człowiek, na chwilę, sobie ulżę, napiszę temu Boruciakowi, że jest tłustą świnią. No i w sumie wiesz, napiszesz, no i na chwilę się poczuł lepiej, ale to pójdzie na inny kanał, napiszę komuś, że nie wiem, ma krzywe zęby, albo wielki nos, albo pryszczaty, czy pryszczate czoło. Więc apeluję do tych ludzi, zajmijcie się czymś twórczym, bo
Zacznijcie grać na gitarze z Kasią.
zacznijcie grać na gitarze z Kasią, zacznijcie rozwijać się, bo takie nawet, powiem Ci, że odkąd sama zaczęłam być jakby może osobą publiczną, to już nie mam takich pokus, żeby tutaj jesteśmy w sklepie, więc ludzie tutaj następują zakupowe te procesy.
Pan szuka akurat gitary, szóstki, chyba gitary elektrycznej, z tego co widzę.
Tak. No i w tym momencie jest to trudniejsze niż napisanie komuś, że jest beznadziejny i w ogóle, żeby spadał na bambus, bo w tym momencie zamiast tylko napisać komuś komentarz, trzeba było coś ze sobą zrobić, a to wymaga trochę więcej wysiłku.
I pracy. Zresztą zauważyłem, że teraz wszystko musi być od razu, musisz mieć miliony subskrypcji, tysiące lajków, ale to nieistotne. Istotne jest to, że właśnie jak udostępniłaś rozmowę naszą na swoim kanale, ludzie mówią, o jaka fajna i jaka ciekawa rozmowa, super, zróbcie coś razem. No i znowu zrobiliśmy. Właśnie.
No, fajnie. Wiesz co, oczywiście komentarze krytyczne są jak najbardziej w cenie, bo ja na przykład pod tymi swoimi odcinkami o angielskim czasami dostaję też komentarze, że słuchaj, wszystko pięknie, ładnie, ale to słowo wymówiłeś źle. Więc ja sprawdzam, czy rzeczywiście wymówiłam źle. No i tak, wymówiłam źle, wymówiłam przez inną głoskę niż powinnam była. I wiesz, i to daje mi też feedback na następny raz, sprawdzaj Kaśka 5 razy, bo jednak mimo wszystko ktoś później na lekcji powie tak, medium, a nie medium, tak? Na przykład w tym odcinku o kupowaniu ubrań. No i sobie powiedzieć, a skąd ty tak wiesz? No bo pani Kasia powiedziała, pani Kasia powiedziała źle, więc też sprawdzajcie, ja mam taki feedback, żeby po prostu wiesz.
To masz inteligentnych odbiorców, że komuś się, ale że komuś się chciało.
Bardzo.
To jest ważne, że komuś się chciało i ci napisać.
Słuchaj, no wydaje mi się, że w ogóle taka pozytywna krytyka, to, że komuś się chce, to jest najwyższa forma też uznania, bo ktoś inwestuje swój czas, który mógłby poświęcić na wypicie sobie kawy i zjedzenia lodów pistacjowych, prawda, zamiast na przykład tobie dawać jakiśkolwiek feedback, prawda? No, więc jeżeli ktokolwiek inwestuje swój czas, żeby cokolwiek napisać ci pod filmem, to też jest jakby No, można podziękować co najwyżej.
Można, dziękuję, ale zauważyłem, że z wiekiem, że im ktoś jest starszy, starsza, tym właśnie te komentarze są pozytywne. Że to z wiekiem jest tak, że im ktoś jest młodszy, po prostu ta burza hormonów, testosteronu, estrogenu, tak dobrze powiedziałem, estrogenu, po prostu musi znaleźć swoje ujście. Teraz jest internet. Kiedyś było podwórko, nie wiem, co tam jeszcze, szkoła, a teraz wiadomo jak z tą szkołą, a teraz dzieciaki mają media społecznościowe, no tak, głównie media społecznościowe.
No. Tak, tak. Czekaj, o czym żeśmy mówili? O tym...
O feedbacku, o tym, że komentarz, że ktoś szukał, że poświęcił czas, zamiast jeść lody pistacjowe, to napisał ci komentarz, że i z wiekiem.
A, i z wiekiem, do tego chciałam się odnieść. Wiesz co, bo leczymy się z perfekcjonizmu. Boże, przecież ile ludzie rzeczy nie robią, bo myślą, że musi być wszystko idealne, a tak naprawdę nie musi być, nigdy nie będzie. Im szybciej to zaakceptujesz, tym będziesz miał fajniejsze życie, prawda? No.
No, my jesteśmy w sklepie muzycznym Rock and Roll przy ulicy Polnej 30 w Warszawie. Właśnie, ty masz jeszcze czas słuchać muzyki, czy tylko edukacja, edukacja pod względem języka angielskiego, czy też gry na gitarze, ukulele, coś cię zachwyciło, coś cię zafascynowało ostatnio, albo coś cię zszokowało, zirytowało, doprowadziło cię do negatywnych emocji?
Słuchaj, jeśli chodzi o polską muzykę, no to mamy takie, powiem Ci, nawet wczoraj miałam tutaj z kierownikiem tego zakładu taką dyskusję, że jest niewiele rzeczy zachwycających i że trochę przez to, że jesteśmy przebodźcowani muzyką też, to wszystko się wydaje takim zlepkiem tego, co już było, prawda? Są rzeczy, które przemawiają do nas bardziej, ale to jest... Jezu, ja lubię ciszę. To jest straszne, ale ja lubię ciszę.
Tak, naprawdę?
Naprawdę.
Z wiekiem.
Chyba. No, to jest może mało, bo ja powinnam teraz mówić, o Jezu, jak ja kocham muzykę tych, tych, tych i tych, ale to też jest chyba kwestia dojrzałości, że zdarza mi się czasami, że też koledzy muzycy albo inni ludzie, influencerzy coś tam próbują, nie znasz tego, nie słuchasz tego i oczekują takiego, to jest taki trochę szantaż też, ale manipulacja, prawda? Wbijanie kogoś w poczucie winy, że ja jako osoba, ty jako to, to i to powinnaś wiedzieć to, to i to. A wiesz co? I to jest chyba już taki dość wysoki poziom dojrzałości, że ty możesz powiedzieć nie, nie znam, nie wiem, słucham ciszy, ptaków, chodzę sobie po lesie i mam to w dupie, tak?
Wiosna.
Cytując już powiedzmy ten, ale zrobimy Grażynę biznesu, nie zrobimy tego, że mam to w dupie. I wiesz,
Ale Grażyna biznesu jest dobry, taki uśmiech, nie? I takie zamiast pieniążków byś sobie przerobisz sobie grafikę, byś miała dolary albo euro, albo nie, funty, o, przepraszam.
funty, no, albo inne tam.
To jeszcze chyba ile stoi teraz?
Dobrze stoi, no chyba 5,30 było nawet, no.
Piątka? Jest piątka? Powyżej.
Dobrze, no. Tak, wiesz, i to jest takie, ja polecam wam. I jak na przykład z młodymi ludźmi czasami rozmawiam, to bardzo łatwo młodym człowiekiem przez to, że jesteśmy wychowani na kulturze braku manipulować. Że ktoś ci powie, to jest źle i nawet jeżeli to jest dobrze, to ta osoba nie powie, ej, to nie jest ten, tylko po prostu, żeby mieć święty spokój, to powie, że to jest źle.
Ale ty nie masz takich zakusów właśnie ty jako, dobrze powiem, jako influencerka, no bo masz jakiś wpływ, influence, czyli wpływ, masz jakiś wpływ. Nie masz czasami, nie budzi się w tobie taki matka mała przywódczyni sekty, że na przykład coś spróbujesz powiedzieć w filmiku, że dobra, róbcie tak, róbcie tak, albo to jest dobre, albo to złe i patrz w komentarzach, tak, pani Kasiu, czy tam Kasiu, nie wiem jakby, jak to jest ze swoimi odbiorcami, tak, róbmy to, idziemy z panią. Masz czasami taką myśl?
Oj, wiesz, wydaje mi się, że to jest takie słowo bardzo przybliżonym i z przymrużeniem oka sekta, ale wydaje mi się, że to każdy człowiek, czy influencer, czy zespół muzyczny ma wokół siebie ludzi, którzy myślą podobnie, którzy mają wspólne wartości, do których trafia ta sama muzyka, do których trafia ten sam przekaz. I dzięki temu jest fajnie, bo wtedy człowiek nie czuje się sam na tym świecie, bo sobie myśli, a, jest jeszcze ktoś tak popierdzielony jak ja, tak? I się nagle okazuje, że tych ludzi jest 1000, bo na przykład w klubie anonimowych gitarzystów jest ponad 1000 ludzi, prawda? No to jakbyśmy się wszyscy zebrali, to w tym momencie byłoby nielegalne, ale
Ten pan też jest w klubie anonimowych gitarzystów?
tak, ten pan bardzo dobrze gra.
Ja jestem gitarzystą.
O.
A pan ma jak ma na imię?
Żaden pan, ale Łukasz.
Pan Łukasz.
Bardzo pomocny.
Pan Łukasz.
Tak, bardzo pomocny człowiek, bardzo, bardzo.
Chyba lubi metalowe klimaty, z tego co widzę po koszulce.
Lubię, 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 ale to pozory. W sercu czuję bluesa.
Okej, no to wiadomo, no korzeń przede wszystkim.
A jak to było pomorski?
Lasy Pomorza, tak śmiejemy się. Że riffy black metalowe brzmią jak z lasów Pomorza.
Z lasów Pomorza.
Wszystko huczy i buczy i tak.
I tak, wracamy.
Jest miło, przepraszam.
Tak, tak.
Nie, nic nie szkodzi.
I tu jest taka fajna atmosfera w tym sklepie. Tutaj panowie, każdy z nich jest gitarzystą i to niezłym.
Tak, to właśnie po naszej rozmowie muszę w takim razie sobie sprezentować jakiś instrument. Ale właśnie, pamiętam przed spotkaniem się powiedziałaś, Bartek, a może porozmawiamy o Eurowizji. Powiem ci tak, ja nie czuję Eurowizji, uważam, że to jest taka telewizyjna, europejska telewizyjna wydmuszka, żeby sobie ludzie mogli, nie wiem, odpocząć, nie wiem, odreagować sobie, ale mamy bardzo żałosnego kandydata, przyznaję się bez bicia, bo ja rozmawiałam jakiś czas temu z tą pierwotną kandydatką, czyli z Alicją Szymańską. Bardzo zdolna dziewczyna, obdarzona naprawdę mocnym głosem, a tu taki psikus. Taki, no nagrywamy, powiem wam tak, nagrywamy tę rozmowę w trakcie 1 kwietnia, Prima Aprilis, i to nie był Prima Aprilis, tylko był wcześniej.
Tak.
Powiedz mi, bo ty masz język angielski w małym palcu, ja tam komunikatywnie, nie, dogadam się.
No.
Ale właśnie, przecież to tak brzmi tak średnio, ten jego język angielski, jak ja widziałem, nie wiem, czy widziałaś jego występ w jakiej to melodii z Alizé. Oni śpiewali tam The Rain, nie pamiętam, bardzo znany hit, pamiętam jednego z braci Jacksonów.
Widziałam.
Kasiu, why?
Wiesz co, ja gdzieś powiem tak, ja Rafała, jakbym nie słyszała, jak on śpiewa, to bym sobie pomyślała, fajny facet i pilot jeszcze w ogóle, kurde, on ma patent na pilot, nie? Ale na przykład to jest fajny, przystojny facet, 2 razy starszy od Alicji, nawet to sprawdziłam, nie? Ale dobra, miałam to u siebie na kanale powiedzieć, ale powiem u tego. Wiesz, z czym mi się pierwsze skojarzenie jego utworu? 4 osiemnastki.
Naprawdę aż tak? Trochę do Niecika podobny.
Trochę jakby podłożyć, wiesz, tutaj teledysk Brzozowskiego i to ja, wiesz, jakby szkoda mi, że to taka nieładna.
On mówi, że on jest entertainerem.
Niech sobie będzie i ja po prostu go lubię, wiesz, ja go lubię.
Rozumiem.
Mam jakąś taką sympatię do tego człowieka, jakby on tutaj przyszedł, to było, o, czy ja mogę cię poznać, nie? Takie mam sympatię, imponuje mi, że na przykład może latać samolotem. To i to mnie bardzo ten, ale tym jak śpiewa mi nie imponuje.
Super. Ale wiesz, co mnie smuci?
No.
Dodam, Kasiu, przecież mamy zdolnych producentów, autorów tekstów, na przykład tutaj przecież Patryk Kumór, czy też Lanberry tworzyli hity, nie wiem, dla Roxany Węgiel, dla Viki Gabor, przecież oni mogliby mu coś zrobić, a nie wzięli z jakiegoś publishingu szwedzkich producentów jakiś odrzut i dobra, weź tam, Rafał, coś tam zaśpiewa.
No. Tak, powiem Ci, że w ogóle można by było zrobić całą audycję o tym, jakie fajne piosenki, które stawały w szranki na przestrzeni lat, a zajęły drugie miejsce, zajęły trzecie miejsce. Mam tu na myśli na przykład You May Be in Love, nie? Zajebista była piosenka Blue Cafe, nie poszła. Goya też było. Też All My Senses się chyba nazywało. Też zajebisty numer. I też nie poszedł. Ja mam wrażenie, że mamy jakiś wybitny talent. O, jeszcze Carmel był, też coś w stylu Lany Del Rey. Trochę fałszowała na przesłuchaniach, ale utwór był dobry. I ja mam wrażenie, no, bardzo z Lany Del Rey mam wrażenie się inspirowała nią, ale to nie szkodzi. No i dlaczego? Takie mam takie wewnętrzne, takie wkurzenie, bo ja pamiętam już od dzieciństwa zawsze trzymałam kciuki za utwory, które gdzieś, a gdzieś mam czuja do dobrych utworów, do hitów, wiesz? Tak potrafię powiedzieć, albo też
No, influencerka pełną gębą.
no, ale i to jest mi smutno. Ja za każdym razem mam takie już za 4 lata, nie tylko takie, wiesz, no nie za 4, tylko za rok, ale oby. Ale to jest zawsze takie...
No to nie ma czym się przejmować, nie ma jakiegoś przybicia Eurowizji, zobacz.
I tak i nie, bo na przykład łotewski zespół Prāta Vētra, czyli Brainstorm, dzięki temu się zrobili międzynarodową karierę i robili na pewno fajną muzykę. This is maybe we could divide it into...
No i to jest, wiesz, to nie, wiesz, to tak jakby nam wychodziło, to byłby najlepszy festiwal na świecie, prawda? A że nam nie wychodzi, oj, to jakiś tam takie...
Ale że nam nie wychodzi. Dobra. Kasiu, jakie plany na przyszłość? Powiedz mi, bo to u ciebie się dużo dzieje. Mieliśmy ten koncert z okazji Dnia Kobiet, mamy nowy format nauka języka angielskiego, mamy wciąż twoje rozmowy i przemyślenia z babcią. Co dalej? Czym nas zaskoczysz w wakacje albo jesienią?
Chcę zrobić kanał po angielsku. Kurde, trzeba go big albo go home. Kurde, gdzieś marzy, wiesz, marzyć, trzeba dużo, mieć duże marzenia i spróbuję zrobić międzynarodową karierę. <laughs> Wiem, jak to brzmi, ale spróbuję.
Trzymam. Ale ja skupię się na Polsce, może za jakiś czas pomyślę o innych rynkach, nie wiem, Europy Zachodniej czy też Wschodniej, Azji, Afryki, Ameryki Północnej i Południowej. Jak zwykle pełna uśmiechu, wigoru, która nie myślałem, że oczko puszcza, ale ona zawsze się tak uśmiecha. Kasia Melcher z kanału Chwyty Dozwolone. Mam nadzieję, że się spotkamy nie raz, nie dwa, nie trzy, jak będziesz znowu w Warszawie.
Tak, pewnie, pewnie, tutaj albo gdziekolwiek. Tutaj jest fajna ta sceneria, bo tak się czuję, nie?
O, to się spotkamy tutaj, tak.
No, zapraszamy. Ja tutaj się czuję jak u siebie, więc zapraszam tutaj w swoim.
Dziękuję, to może się zatrudnię na drugi etat tutaj do rock'n'rolla, zaraz już tam CV mam przygotowane w plecaku, więc zaraz chłopakom podeślę. No naprawdę, czuć tutaj klimat. Jeszcze raz przypominam, rozmowę nagrywaliśmy w sklepie Rock'n'Roll przy ulicy Polnej 30 w Warszawie. Kasia Melcher, Chwyty dozwolone. Dziękuję za rozmowę i samych sukcesów, żebyś podbiła nie tylko Polskę, Wielką Brytanię, ale może też Stany Zjednoczone. O!
Słuchaj, po angielsku to można podbić cały świat i spróbuję. A co?
Trzymam za nią kciuki. Dzięki.
Dzięki.
Hej.